Rolników bochen chleba wypieczony z mąki, która wyrosła na tej ziemi. Żniwa były trudne, pogoda była ciężka, było kilka dni do zebrania żniw, tym bardziej mamy za co dziękować. Dożynki to tradycja wielowiekowa. Kultywujemy to naszych dziadów i naszych ojców po to, żeby nam nigdy tego chleba nie zabrakło w naszej gminie i naszej ojczyźnie. Życzę wszystkim rolnikom dobrych cen na płody rolne i produkcję zwierzęcą i życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności dla waszych rodzin. Wszystkiego dobrego. Ochotniczym Strażom Pożarnym, Radzie Sołeckiej Kazanic, pracownikom miejscowej szkoły z dyrektorem na czele, pracownikiem Zakładu Komunalnego Gminy Lubawa. Dziękuję także lokalnej grupie działania za współorganizację konkursu Kuchnia Ziemia Lubawska, naszym sponsorom oraz wszystkim osobom, które włączyły się do przygotowania dożynek.
I z jakich miejscowości one pochodzą jeszcze raz. Także szybciutko, jeżeli jest to możliwe, poprosiłbym osoby, które są zaangażowane w tworzenie tych wieńców. Za chwilkę podejdę i każdy będzie mógł w kilku zdaniach opowiedzieć.
Repertuar orkiestry jest bardzo bogaty. Muzycy mają w swoim programie wiele utworów, zarówno rozrywkowych, poważnych, jak i religijnych. Swoją grą uświetniają uroczystości państwowe, kościelne, ale również biorą udział w takich uroczystościach jak dzisiejsza, czyli w dożynkach.
Co? Małe malarze, jo?
Z każdej strony musi być pomalowana świnka. Damy radę? Kochanie, tutaj, tu. Kto chce malować świnkę?